Halo, halo, siemano, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale z Dying Lighta 2. Lecimy, lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej. Zobaczymy, co tu się jeszcze wydarzy. Pogadajmy sobie z Hakonem właśnie. No i właśnie, jak pewnie widzicie, mam nowy fotel. Kupiłem sobie fotel w końcu, bo tamten fotel to już była masakra. No, a tutaj przynajmniej będę mógł live'y robić o wiele dłużej. No i w ogóle będzie to zdecydowanie lepsze. No właśnie, muszę sobie poszukać.
Czyli macie tu armię?
Ach, stróżowie. Ludzi też
Powiedz mi o nich więcej.
<laughs> uważają się za naszych prawych obrońców. Tępią zarażonych. Przynajmniej to im trzeba przyznać.
A, sprawnie im poszło.
Ta, ale ich pomoc ma swoją cenę. Zapamiętaj jedno. Grasz według ich zasad albo zdychasz. Ich ochrona bazaru bardziej przypomina okupację.
Będę uważał.
Będę ostrożny.
Tylko nie zawsze się da. SP przegina, a ludzie na bazarze mają już dość. Wystarczy jedna iskra, żeby spowodować wielkie boom.
A no właśnie.
Hej, idziemy?
Tak. Już prawie. Oby obyło się bez niespodzianek. Ściemnia się. Zaraz będą się budzić. Szybko, otwieraj skrzynię. Dostaniesz za to biomarker. Kurwa. Szlag.
Chwila.
Nie, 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 zostaw. Jak zniszczysz zamek, wszystko szlag trafi.
Dostanę biomarker?
Skąd to masz? Znam to miasto jak własną kieszeń, a sprawnego sprzętu GRE nie widziałem od lat.
Powiem tylko, że dał mi go były naukowiec GRE Dylan. Zabił go niejaki Waltz. Przed śmiercią Dylan dał mi ten klucz, żeby Waltz go nie dorwał. Zawiera jakieś istotne dane. Może w Rybim Oku coś wiedzą.
No, przekonamy się.
Plan.
O kurde.
Aiden! Jesteś tam? Znajdźmy lam... Damy...
Światło UV, dobra.
Są blisko. Dawaj!
No dawaj, lecimy, lecimy.
Tam, w stronę światła. Słyszysz to? Jeszcze trochę. Otwierać! Halo! Stój w świetle!
Hakon...
No dalej! Otwierać! Już!
Hakon, wyjedz idzie.
O kurwa.
Biomarkery.
Nie ma czasu. Mamy tu wyjca.
Biomarkery.
Nie słyszałeś? Mamy...
Biomarkery, mówię.
Masz.
A on?
Jest ze mną.
Musi pokazać biomarker.
Wpuść nas chociaż do przedsionka.
Musi pokazać biomarker.
Co powiesz na elektronikę? Ty fiucie! O!
Hakon, woła swoich ziomków.
Lecimy do Kiliana. Nie ma czasu. Biegnij!
Kurde no. To.
Kilian! To ja! Otwórz!
Nie lubią cię.
Kilian! Zajmij ich! Kilian! Kurwa, Kilian, otwórz! Kilian! Żebyś się wyjebał rano o moje zwłoki. Ech, ty chuju! No walcz!
Nadchodzą.
Puść mnie!
Dobra. Ciach, je.
Walcz jak szatan! Dawaj, Kilian! Puść mnie! Puść mnie! Wreszcie, Kilian! Dawaj, Kilian!
Nadchodzi kolejni, nadchodzą kolejni, nadchodzą kolejni.
Puść mnie!
Cholera, ile ich jest?
Walcz jak szatan! Puść mnie!
O, udało się.
<laughs> Nie sądzę. Nieszczęścia chodzą parami.
Dobrze.
Hakon, otwórz te drzwi!
Staram się. Kilian! Wiem, że tam jesteś!
<laughs> Trzeba ich zrzucać z dachu.
To już wszyscy?
Chyba tak. Pomóż mi.
Albo i nie.
Już kurwa po nas.
Ha. <laughs> Ja pierdolę, Kilian. Było czekać jeszcze dłużej.
Wahałem się. Jednak wolę nie sprzątać. A teraz poszli stąd.
Daj spokój. Przestań już zgrywać takiego fiuta. Popatrz.
Elektronika.
Skąd ty to? Rzadka rzecz.
Jak nas nie wpuścisz, będzie jeszcze rzadsza.
No właśnie.
A ten to kto?
<clears throat>
Pielgrzym.
Jesteś tu nowy, co? Jak się tu dostałeś?
Wszystko ci powiem, tylko nas wpuść.
Raz czekałem na pielgrzyma. Miał za zadanie... A zresztą bez znaczenia. Co ty knujesz, Hakon, he?
Dałem mu inhibitor. Przeżył.
Oszalałeś?
Potrzebuję biomarkera.
Nie mam.
Bzdura.
Poważnie.
Pff, sukinsyn. Został szpital. Wolałem tego uniknąć.
Zawsze szukasz łatwiejszej opcji, co?
Wystarczy lampa UV.
Wrócę po ciebie, czekaj.
Hakon, dlaczego mu pomagasz?
Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz?
Ja? Tak. Ale ty chyba nie.
Odpocznij tu przy lampie. Nie słuchaj tego głąba.
Kretyn. Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz? Oczywiście, że to pamiętam, debilu.
<laughs> No, widzę, bardzo, <laughs> bardzo się lubią, widać.
Pieprzony taryfiarz i matka miłosierdzia w jednym. A mogłeś gotować. Wszyscy ci mówili, zajmij się tym, gotuj. Życie byłoby łatwiejsze. Żadnych nocnych
No właśnie, co my tutaj mamy w tym ekwipunku? Mamy 4 rumianki.
biegaczy, hakonów
No i proszę, możemy wytworzyć apteczki. Mamy 3 apteczki.
czy dylematów. Ale nie. Zachciało ci się wyższe cele, kurwa. Albo... A mogłeś sobie gotować.
To źle, że Hakon dał mi inhibitory?
No.
Wielu ludzi od nich umiera. To silna substancja. Nie dla każdego.
Ale ja przeżyłem.
Czasem się zdarza. Nie ekscytuj się. Po prostu z nimi uważaj.
<laughs>
Gdzie mogę odpocząć?
Dopiero dotarłeś do miasta? Co cię tu sprowadza? To nie jest ziemia obiecana, wręcz przeciwnie.
No właśnie.
Muszę się dostać do Rybiego Oka.
I Hakon ci w tym pomaga? Porządny z ciebie chłopak, ale coś ci powiem. Nie warto okazywać zaufania byle komu. Kurde, skąd wiesz, że możesz ufać mnie?
No właśnie.
Dobra, dość tej paplaniny. Idź spać. Do rana i tak nic nie zrobimy.
No dobra. No właśnie, mam tą maczetę, ale kurde, same... No nie ma nic dobrego jak na razie, póki. Póki co. No dobra, nic. Dziennik nocnego biegacza, co?
Ejden, babejden, E, C, P. Znajdź.
Dobry, tu centrala, kurs na szpital. Bierzesz?
Bardzo śmieszne. Udało ci się?
Prawie. Biomarkery są w szpitalu GRE. Zaraz tam będę, ale do pełni szczęścia brakuje mi ciebie.
Dokąd mam iść?
Jak wyjdziesz od Kiliana, idź prosto przed siebie. Nigdzie nie zbaczaj.
No dobra. No to lecimy do szpitala GRE. Wskazówki zarazy. Spotkaj się z Hajkonem w szpitalu. Eksplozja nocą, no właśnie. Bezpiecznie jest wtedy przemieszczać się głównie po dachach. Gdy znajdziesz się na poziomie ulicy, za wszelką cenę unikaj wyjców. Jeśli cię zobaczą, zaalarmują innych zarażonych i rozpoczą pościg. Podczas pościgu rozglądaj się za kryjówkami na dachach lub schroń się w świetle UV. Okej. No dobra, czyli to nie będzie łatwa przeprawa.
Trzymaj się dachów, bo jeśli wyjdę, cię zauważą.
Wiem. Nie chcę znowu się na nich nadziać.
Kiedyś wiozłem do tego szpitala moją drugą żonę. Nigdy nie jechałem tak szybko. Wody jej odeszły w 6. miesiącu.
Masz dzieci?
Tego nie udało się odratować. A poza nim o żadnym więcej nie wiem.
Przykro mi.
W porządku. Kto normalny chciałby, żeby jego dziecko oglądało taki świat?
No tak. Okej, dobra, ciśniemy. Gdzie my mamy iść teraz? Dalej gdzieś tu, tak? No i dobra.
Zamek zepsuty.
Spokojnie, znajdź stary autobus.
Autobus?
W godzinę 0 w szpital uderzył autobus. Przebił ścianę. Można przejść przez niego do środka.
Drzwi są zamknięte, więc jest spora szansa, że zostały tu markery.
Dobra, znajdź stary autobus, tylko gdzie? Tylko gdzie on się znajduje? A, tu.
No okej, dobra.
Jestem przy głównym wejściu.
Oznaczyłem ci bezpieczne przejście. Czekam przy lobby.
No dobra.
Hej! Tędy. Duży budynek, co? GRE zajęło wiele z nich, żeby badać leki. Kiedy wszystko poszło się jebać, znaleźli naukowców ochotników. Zapłacili im kupę forsy i co z tego wyszło? Kupa gówna.
No dobra.
Prawie, prawie. Nie mamy dużo czasu, trzymaj się blisko.
Dobra, Hakon, gdzie ty jesteś? A tu, dobra. Niesamowite zdolności le parkour.
Umiesz otwierać zamki?
Jasne, najlepiej kluczem.
A jak nie masz klucza?
Hakon, <laughs> przeszedłem tysiące kilometrów. Sądzisz, że powstrzymają mnie drzwi?
Wyluzuj, tylko pytam. Tutaj powinny być wszystkie potrzebne instrumenty, maestro. Ha, dobra robota.
Otwieranie zamków. Właściwą pozycję, co? No dobra. Czekaj. No dobra, no. Pyk.
O, nie kłamałeś. Znasz się na rzeczy.
Nie miałem wyjścia.
<laughs>
Musiałem się znać na rzeczach.
Okej, dobra, przeszukajmy sobie to miejsce.
Co jest?
Weźmy sobie to wszystko tutaj, pozabierajmy. Co tylko jest możliwe do wzięcia, to weźmy. Na przykład ten złom. Kurde. Gdzie mam iść?
Gdzie mam dalej iść? Tam na górę? Tędy? No tam. No, zablokowane. No to dobra. Musimy zdobyć ten jebany biomarker.
Ej, no hu, Aiden, B, E.
Aiden. Wszystko gra?
Ta. Ten szpital. Już kiedyś w takim byłem.
W placówce GRE?
No właśnie.
No, jest parę takich w mieście.
Miałem wspomnienie. Osoba, której szukam, to Mia, moja siostra. Mówiłem ci o Waltzu.
Wspominałeś, tak.
Sam nie wiem. Mam straszny mętlik.
Wyparłeś to z głowy. Jak ja moją trzecią żonę. A infekcja z pewnością tu nie pomaga. No.
Dobra. Zaktualizowano cel. Czekajcie. Dobra, ciśniemy dalej. Trzeba znaleźć ten... Gdzie jest kij mój? Nie mam tego kija, no. Dobra, niech będzie już ta rura. No ale to gdzie ja mam? Tutaj mam iść? Jak to jest wszystko poblokowane? Muszę jakoś wejść tam, nie? Tylko jak?
Śpiące królewny.
Ta, jakoś musimy się przemknąć.
O kurde.
Kucaj i ruszaj się powoli. To cię nie zobaczą.
Dobra.
Jak się zbliżysz, to po tobie. Zresztą pewnie to wiesz.
Spróbujemy się przekraść w poprzednim odcinku, także trzymajcie się. Hej, hej.